Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Na wstępie chciałbym podziękować Kubie za ten, co prawda trochę no, przydługawy wstęp, no bo od jedenastej godziny tutaj robił wstęp dla mnie, aczkolwiek myślę, że bardzo istotny dla tego, co będę dalej pokazywał, bo chciałbym pokazać dzisiaj Państwu rozwiązanie, które zbudowaliśmy, niczym rozwiązanie z klocków. No i wyszło nam coś konkretnego w tym wypadku. W tym wypadku jest to system ResponseHub, który jest oparty o architekturę RAG. Ale a zanim zacznę, to pozwólcie, że przełączę tutaj na czarny ekran. Przełączyłem na ten czarny ekran nie dlatego, że nie wiem, co mówić, ale dlatego, żeby przyciągnąć Państwa uwagę na chwilę, a także dlatego, że ten ekran symbolizuje coś, co znalazłem, szykując się do tego wystąpienia. A mianowicie, przeglądając LinkedIna, natrafiłem na pewne badania, które pokazywały, jak obecnie wygląda ilość wdrożonych projektów A I. Myślę, że nie muszę mówić, że wiele osób i wiele firm jest już bardzo zmęczonych tym tematem. Przyznam szczerze, ja również. No i te badania no, nie są zbyt dobre. To były badania zlecone przez firmę Lenovo. Robiła to firma I D C, która zajmuje się właśnie takimi badaniami. I z tego badania wynika, że osiemdziesiąt osiem projektów, osiemdziesiąt osiem procent projektów A I-owych niestety nie wychodzi i kończy na etapie proof of concept. Nie dochodzi do fazy produkcji. No, myślę, że tutaj jest kilka czynników. Doskonale sobie na pewno Państwo zdają sprawę, jakie to mogą być czynniki. No, wymieniane są takie czynniki jak presja zarządów firm, niegotowa infrastruktura I T, niegotowy zespół, a przede wszystkim też niegotowa infrastruktura na takie wdrożenia. Ja dzisiaj chciałbym podczas tej prezentacji opowiedzieć trochę o tym, co nam się udało, bo właśnie również staraliśmy się wprowadzić nasze rozwiązanie. Jesteśmy teraz na etapie certyfikowania tego rozwiązania i to jest rozwiązanie ResponseHub, które działa właśnie w architekturze RAG. Także witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Julian Głowacki. Jestem już w firmie All for One prawie dziesięć lat. Zaczynałem jako programista A B A P, pracowałem także w serwisie. W międzyczasie przeszedłem do zespołu interfejsowego, pracowałem jako konsultant integracyjny, a obecnie jestem liderem zespołu integracji i pełnię taką funkcję w organizacji opiekuna platformy B T P i wszystkich projektów, które realizujemy.
Jeżeli ktoś chciałby od razu dodać kontakt, wystarczy zrobić zdjęcie i automatycznie mogą Państwo dodać mnie do sieci kontaktów. Oczywiście to nie problem, potem też będę na stoisku, także będziecie mogli Państwo również tam mnie dodać. No dobra. Widzę, że mogę iść dalej. No, na początku chciałbym powiedzieć o tym, co wyszło w tym badaniu. To znaczy wyszło, że niejawny jest zwrot z tej inwestycji w A I. No ja się tutaj zgodzę i zastanawiałem się, dlaczego ten zwrot z inwestycji jest właśnie niejawny i taki niepewny. I doszedłem do wniosku, że polega to na tym, że wiele osób po prostu nie wie, co to jest. Nie wie, jak działają te rozwiązania i nie ma o tej podstawowej wiedzy. Dlatego dzisiaj postaram się też, żebyśmy sobie uwspólnili pewne pojęcia i żebyśmy wiedzieli tak naprawdę, o czym do Państwa mówię. Także zacznę od tej części technicznej. No więc powiedziałem, że zrobiliśmy aplikację RAG. Myślę, że tutaj dla wielu z Was nie trzeba tego tłumaczyć, natomiast ja pozwolę sobie rozpisać to na czynniki pierwsze. Najpierw ustalmy sobie, co oznaczają poszczególne litery. Retrieval Augmented Generation. Wystarczyłoby po prostu to przeczytać i powiedzieć: generacja wzbogacona wyszukaniem. Myślę, że wielu z Was może mieć już w głowie, o co tutaj chodzi. Ja tutaj chciałem powiedzieć przede wszystkim, że RAG to nie jest jakaś technika czy technologia. Przede wszystkim to jest wzorzec architektoniczny, podobny do takiego wzorca, jak wszyscy na pewno doskonale znają, Model View Controller. Dodatkowo chciałbym tutaj powiedzieć, jaki jest cel RAG. No bo mamy tutaj na pewno jakiś cel, jeżeli realizujemy taką aplikację. Cel jest przede wszystkim, żeby poprawić wyniki działania z dużymi modelami językowymi. To znaczy chcemy w pewnym sensie taki model językowy, żeby był uziemiony w danych, które są właściwe dla kontekstu. To znaczy, na pewno wyobrażacie sobie Państwo, co się wydarzy, gdy zapytacie duży model językowy o jakieś bardzo konkretne informacje. Często nie będzie w stanie po prostu odpowiedzieć, ale zrobiłem też taki mały przykład, dlaczego właśnie chcemy robić aplikację RAG i dlaczego potrzebujemy robić takie aplikacje. No więc zadałem takie jedno testowe pytanie. Zobaczcie, co jest wyższe, Burj Khalifa czy Rysy? Myślę, że każdy tutaj z osób doskonale wie, co jest wyższe. Natomiast to pytanie, warto zaznaczyć, zadałem dwa dni temu jednemu z bardzo popularnych modeli językowych. Co nam odpowiedział? No, że oczywiście Burj Khalifa jest znacznie wyższe niż Rysy.
Jeżeli zobaczymy dalej, on oczywiście tutaj na końcu próbuje jakoś się wybronić z tej fałszywej odpowiedzi, ale jednak powiedziałbym, że to jest bardzo, ale to bardzo pokraczne. Wziąłem także drugi, inny model, innej konkurencyjnej firmy i zadałem to samo pytanie. I wyobraźcie sobie, jaką dostałem odpowiedź. Dokładnie taką samą. Myślę, że ten przykład pokazuje nam, że bezgraniczne zaufanie modelom językowym to nie jest ta droga. Musimy mieć pewność, że model odpowiada tak, jak chcemy i że te odpowiedzi są konkretne i prawdziwe. W tym wypadku nie do końca możemy tutaj ufać modelowi. Dlatego właśnie, gdy chcemy mieć konkretne odpowiedzi oparte o, o konkretną wiedzę, robimy tutaj właśnie R A G. Kolejne zagadnienie, które chciałem omówić, to są embeddingi wektorowe. To zagadnienie się bardzo często pojawia. Myślę, że tutaj, żebyśmy mogli pójść dalej, też bardzo istotne, żeby o tym opowiedzieć. No i o co chodzi z tymi embeddingami? No przede wszystkim możemy sobie powiedzieć, że jest to zamiana pewnych danych na liczby, to znaczy przedstawienie pewnych danych, w tym wypadku może to być tekst, muzyka czy obrazki i przedstawienie ich w przestrzeni wektorowej. Druga sprawa, która jest tutaj bardzo istotna, to jest podobieństwo i dystans. Jeżeli przedstawimy te dane, które podajemy do takiego modelu embeddingowego, no to możemy dzięki temu porównać sobie w tej przestrzeni wektorowej te elementy i na podstawie tego wysnuć pewne wnioski. No i dzięki tym własnościom możemy tutaj bardzo łatwo używać pewne funkcje. Ja tutaj akurat pokazałem przykład, jaki jest w Cloud Application Programming Model. Widzimy tutaj właśnie taki embedding. O, co prawda mój laser tutaj nie działa, ale akurat ten embedding ma tysiąc pięćset trzydzieści sześć przestrzeni. Ale czemu o tym mówię? Mówię o tym, bo to są podstawowe pojęcia, które potrzebujemy na początku wyjaśnić, żebym mógł pokazać wam bardziej za-, zaawansowany tutaj um, przepływ. No i mam tutaj na myśli o y, już taki referencyjny przepływ tej aplikacji właśnie R A G y, i, i to, jak są te aplikacje właśnie budowane. Tutaj podzieliłbym to na dwie części. Pierwsza część to jest tak zwany preprocessing, natomiast kolejna część to już jest faktyczne zapytanie użytkownika. Skupmy się teraz na preprocessingu. Czyli wyobraźcie sobie Państwo, że mamy tutaj różne dokumenty, e-maile, bazę danych i po prostu chcemy te dane żeby one zasiliły nam naszą bazę danych, żeby można było wyciągać potem wnioski na podstawie tych dokumentów i wzbogacać nasze odpowiedzi dużego modelu językowego. No więc przepuszczamy to przez model embeddingowy, a następnie ten model zamienia nam wszystkie te dane na liczby. Tutaj jest jeszcze bardzo jedna ważna rzecz, żeby wspomnieć. Ten model embeddingowy może to robić na wiele różnych sposobów i są też bardzo różne modele, które specjalizują się w zamianie tutaj konkretnych danych, na przykład tekstów czy obrazków. Natomiast ja tutaj upraszczam, jest tutaj jeden model, który po prostu zamienia te dane na ciągi liczb i w ostatnim kroku zapisuje w tym wypadku w bazie wektorowej Hana Cloud. Co tutaj warto wspomnieć, to oprócz tego, że te dane są zapisane w formie wektorów, zapisywane są również te faktyczne dane, które są na wejściu, czyli baza utrzymuje wektor, a także konkretne dane. No i co się dzieje tutaj dalej? Jeżeli wrócimy do tego obrazka, to mamy tutaj dokładnie taką sytuację, jaką chcę omówić, to znaczy nasz użytkownik chce zadać pytanie o jakąś maszynę. Wyobraźcie sobie Państwo, że wcześniej napełniliśmy tutaj naszą bazę danych i ten pair processing zrobiliśmy na konkretnej dokumentacji do maszyny. Czyli w tym wypadku użytkownik zadaje pytanie, jak działa wtryskarka? Co się dzieje i na jakiej zasadzie działa taki R A G? To pytanie również przechodzi przez model embeddingowy i jest zamieniane na ciąg znaków w odpowiednich przestrzeniach. Następnie po zamianie przeszukiwana jest baza danych w poszukiwaniu konkretnego wektora, który jest podobny i jest najbliżej tego wektora, który jest związany z zapytaniem. Na tej podstawie dostajemy się do tych realnych wejściowych danych, które na początku zamienialiśmy na wektory. I ta odpowiedź jest zwracana do dużego modelu językowego, który już formułuje tą odpowiedź w taki sposób, żeby użytkownik ją zrozumiał. No dobrze, ale przejdźmy dalej. Na czym nam zależało w naszej aplikacji? Zależało nam przede wszystkim na tym, żeby ten R A G był bardzo dokładny. Dlatego zastosowaliśmy tutaj przede wszystkim podział dokumentu na zdania, a następnie zastosowaliśmy metodę Semantic Chunking. Na czym ona polega? Ta metoda polega na tym, że te zdania, które podzieliliśmy z danych dokumentów, z nich zrobiliśmy takie trójki, czyli zdanie jeden, dwa, trzy połączyliśmy i zrobiliśmy z tego jeden embedding, następnie zdanie dwa, trzy, cztery i cztery, pięć, sześć. I tak wyszły nam różne embeddingi. Następnie porównywaliśmy kolejne embeddingi i sprawdzaliśmy, jak bardzo są do siebie podobne.
Co nam z tego wyszło? Wyszedł nam taki oto wykres. Tutaj ma, macie kosinus, kosinusowy dystans, co znaczy, że od jedynki od, odejmowaliśmy podobieństwo. Gdy podobieństwo jest bardzo duże, jest bardzo bliskie jedynki. To znaczy na dole mamy te elementy, które są bardzo podobne, a im wykres idzie bardziej do góry, mamy informację o tym, które elementy są bardzo różne. No i teraz na podstawie tego mogliśmy sobie ustalić tą krzywą odcięcia, która, że tak powiem, wskazała nam, jak mamy podzielić sobie te dokumenty, które embeddingujemy i które trzymamy w naszej bazie danych. Czyli dopiero po tym podzieliliśmy te teksty, które wrzucaliśmy do bazy danych, na konkretne fragmenty, które potem będą przeszukiwane. No dobra, ale teraz chciałbym, żebyśmy płynnie przeszli do kolejnego problemu, to znaczy tego problemu związanego z brakiem przygotowania organizacji. Jak podeszliśmy do tego? No, doszliśmy do wniosku, że najpierw zrobimy sobie taki szybki proof of concept, tak jak wszyscy. To znaczy sprawdziliśmy, które serwisy w ramach S A P B T P mogą nam się przydać, no i właśnie je wykorzystaliśmy do takiego inicjalnego sprawdzenia naszego rozwiązania i naszego pomysłu. No i z racji tego, że B T P daje duże, szerokie możliwości, no zaczęliśmy od tego, co wydawało nam się najbardziej logiczne na ten moment, to znaczy od Pythona, no bo Python jest używany obecnie najczęściej w środowisku do budowania różnych rozwiązań A I-owych. Postawiliśmy taki serwer flaskowy, no i to był backend, natomiast na frontendzie wykorzystaliśmy Build Apps, który pozwolił nam bardzo, bardzo szybko stworzyć taki inicjalny frontend. Dodatkowo użyliśmy Document Management Service, który służył nam jako bazę do naszych dokumentów, czyli wgrywaliśmy tam wszystkie źródła i dokumenty, które potrzebowaliśmy do robienia naszego raga. No a także y, dwa najistotniejsze punkty tutaj, czyli Vector Engine związany z Haną Cloud, gdzie przechowywaliśmy embeddingi, i Generative A I Hub, gdzie mogliśmy wybierać modele, z których korzystamy w naszej aplikacji. No, aplikacja powstała gdzieś w dwa tygodnie. Wyniki były satysfakcjonujące. Na początek po prostu zasililiśmy ją danymi związanymi z naszymi rozwiązaniami i testowaliśmy, czy te wyniki, jakie daje nam RAG, są w naszej opinii dobre i czy w ogóle ma to sens. Okazało się, że ma to jak największy sens, dlatego przeszliśmy do fazy drugiej, w której Chcieliśmy wykorzystać znacznie więcej możliwości i rozwinąć naszą aplikację. W tym wypadku użyliśmy tutaj C A P-a i napisaliśmy frontend i backend w C A P-ie. Głównie z tego względu, że S A P bardzo mocno zainwestował w to, żeby ten plugin do L L M-a był dobrze zintegrowany, żebyśmy mogli bardzo łatwo robić anonimizację danych i różne tutaj funkcje znacznie, znacznie nam pomogły. Architektura, którą obecnie mamy i certyfikujemy, to jest właśnie taka. Co tutaj się zmieniło? No, tak jak już powiedziałem, jest tutaj sercem tego wszystkiego jest C A P. Nadal wykorzystujemy Hana Cloud Vector Engine. No a także dodaliśmy tutaj kilka takich rzeczy, które znacznie nam ułatwiły development. Mam tu na myśli C I C D, Jenkins, który zapewnia nam możliwość ciągłego testowania i takiego ciągłego improvementu naszej aplikacji, no a także zarządzanie uprawnieniami. Myślę, że to tutaj w takiego typu aplikacjach jest również bardzo istotne. No dobra, no więc zacząłem tak trochę od tyłu, od rzeczy technicznych, żebyśmy mogli wszyscy zrozumieć, jaki w ogóle jest cel takiej aplikacji, po co to robiliśmy. No ale teraz w zasadzie jaki my chcemy problem rozwiązać, bo to jest pytanie. No więc, gdy myśleliśmy o tej aplikacji, no ten pomysł zaczął się od, no, od takiego bardzo, bardzo takiej prostej rzeczy. Po prostu doszliśmy do wniosku, że wiele razy już nawet w naszej organizacji mamy wiele różnych dokumentów rozsianych, związanych na przykład z urlopami, z jakimiś danymi, które robi się bardzo rzadko i chcielibyśmy to wszystko scentralizować, czyli wrzucić w jedną bazę, która dałaby nam możliwość bardzo szybkiego zapytania o to, a jednocześnie nie sprawiałaby takich problemów. To znaczy byłoby to łatwe, lekkie rozwiązanie, gdzie możemy mieć ciągły dostęp do wiedzy i możemy również uczyć się na podstawie poprzednich naszych zapytań. To znaczy często jest tak, że któreś z zapytań mogło już wcześniej wystąpić i na podstawie podobieństwa tych zapytań możemy ocenić, czy tego typu problem już występował i w ten sposób przyspieszyć sobie rozwiązanie takiego problemu albo sprawdzić, kto miał taki problem, ewentualnie żebyśmy mogli dopytać. Także taka była podstawowa idea naszej aplikacji. I tutaj możecie teraz Państwo zobaczyć, jak ta aplikacja obecnie wygląda. Jest to system, który automatycznie wyszukuje podobne zgłoszenia, przeszukuje dokumentację i integruje się z systemami S A P. Tutaj też warto to dodać, dostarczając gotowe odpowiedzi operatorom i użytkownikom biznesowym. No bo czasem, wyobraźcie sobie Państwo, może przyjść taka sytuacja, gdzie przychodzi e-mail i chcielibyśmy, żeby wygenerowana została automatycznie odpowiedź na maila, który zadaje nam na przykład kontrahent, odnośnie statusu jakiegoś zadania albo odnośnie jakichś procedur, które mamy. I wtedy nasza aplikacja może tutaj te dane sobie bezpośrednio pobrać za pomocą A P I i również odpowiedzieć na takiego maila.
Przejdźmy tutaj dalej. No właśnie, tutaj widzicie Państwo schemat tej aplikacji, czyli na początku użytkownik zadaje pytanie czy zgłoszenie. To nie musi być użytkownik, to może przyjść z jakiegoś miejsca, może być również to zapytanie zadane bezpośrednio przez pracownika czy operatora we frontendowej aplikacji, którą zrobiliśmy, a następnie ResponseHub jako taki klasyczny RAG jest zintegrowany tutaj z dokumentami, bazami, A P I, tutaj co jest dla nas potrzebne i na końcu tutaj jest ważny krok, ta odpowiedź wymaga akceptacji użytkownika, to znaczy traktujemy to tak, że te odpowiedzi są realne, natomiast ostatecznie i tak użytkownik musi je potwierdzić, żeby była pewność, że odpowiedź jest właściwa, no a nie bliska temu, co wcześniej pokazałem o Burj Khalifa. Także główne funkcje naszego rozwiązania to jest to, że możemy wykorzystywać tutaj historię ticketów lub historię zgłoszeń, jakie mieliśmy. Możemy sięgać do dokumentacji, a także integrować się z systemami S A P i pobierać aktualne informacje. Aplikacja wygląda w ten sposób obecnie, czyli mamy tutaj miejsce, gdzie możemy na tym ekranie zadać pytanie. To jest akurat ekran operatora, czyli osoby, która w danym momencie chce sobie po prostu zadać pytanie do tej aplikacji i otrzymać jakąś odpowiedź. Widzimy, że może tutaj także wyświetlić podobne tikety, które są związane z tym zgłoszeniem. One oczywiście są uszeregowane w takim kontekście. Im wyżej, tym bardziej prawdopodobne, że ten wektor się pokrył w bazie danych. Przejdźmy dalej. Mamy także w naszej aplikacji możliwość wgrania zgłoszeń, a także przeglądania historii danych zgłoszeń i odpowiedzi na nie. Pozwólcie teraz, że zrobię krótkie wprowadzenie do tego, co zaraz pokażę. Chciałbym pokazać Wam teraz przykład. Zrobiliśmy taki przykład w S A P P M module, który odpowiada za zarządzanie urządzeniami i wsparcie w, w tym, gdy są jakieś usterki związane z urządzeniami, a także gdy trzeba wybrać odpowiednie osoby do napraw. Także wyobraźcie sobie pracownika, który zauważa, że wystąpiła jakaś usterka związana z maszyną, w tym wypadku z wtryskarką. No i ten pracownik loguje się do systemu S A P i chciałby teraz zgłosić właśnie ten problem z tą maszyną. Także wybiera sobie daną linię produkcyjną, maszynę, która się zepsuła i wpisuje inne informacje, jakie tutaj są konieczne. W tym wypadku podaję, że to jest problem hydrauliczny i podaję krótki opis. Za chwilę będzie też wprowadzał informację o tym, kiedy wydarzył się ten problem, a także czy wpłynął, wpłynął on na maszynę i czy nadal może działać.
Po chwili użytkownik zapisuje to zgłoszenie i loguje się do systemu kolejna osoba po jakimś czasie. W tym wypadku to jest opiekun linii produkcyjnej, który chce sprawdzić, jak wyglądają obecnie maszyny i jakie są zadania potrzebne do tego, żeby utrzymać linię produkcyjną w działaniu. W tym wypadku widzi nasze zgłoszenie. Tutaj warto dodać, to zgłoszenie w międzyczasie zostało zintegrowane z B T P i z naszą aplikacją. Po zobaczeniu, jaki jest problem, sprawdza tutaj kompletność danych i czy wszystko jest OK i patrzy, czy wystąpiło kiedykolwiek podobne zgłoszenie i ewentualnie kto takie zgłoszenie rozwiązywał. Także wyszukuje w aplikacji konkretne zgłoszenie i widzimy tutaj, że już jest wstępna odpowiedź na to zgłoszenie powiązana z konkretnym dokumentem i instrukcją do maszyny Engel siedemset. Użytkownik czyta to zgłoszenie, może zobaczyć, jakie dokumenty tutaj są użyte do udzielenia odpowiedzi. Może przenieść się do tego systemu lub potwierdzić, albo zobaczyć podobne zgłoszenie. W tym wypadku szuka podobnych zgłoszeń i po kliknięciu na kolejne zgłoszenie przechodzi do niego, widzi, jaka tu została udzielona odpowiedź i po chwili zapamiętuje tutaj numer zgłoszenia i wraca do systemu S A P, bo dochodzi do wniosku, że ta informacja już w pełni go satysfakcjonuje, wie, kto, kto tutaj opiekował się tym zgłoszeniem i ewentualnie kogo powinien przypisać, żeby mm, naprawił odpowiednią maszynę. Podaje tutaj, jakie zadania są do wykonania po zapoznaniu się i wprowadza ewentualne komentarze. W tym wypadku tutaj pokazuje, jakie było podobne zgłoszenie, żeby kolejna osoba mogła tutaj sobie podejrzeć to zgłoszenie i ewentualnie wspomóc się. Został tutaj przypisany pan Erik i zapisuje swoją pracę. No i dochodzimy teraz do trzeciego punktu. W tym trzecim punkcie loguje się trzecia osoba, to już jest konkretny technik, który wcześniej został wybrany. Patrzy, jakie ma zadania dzisiaj do zrobienia albo w najbliższym czasie. Widzi tutaj przypisane do siebie zgłoszenie, a także zadania, jakie ma do wykonania w ramach tego zgłoszenia. No i on wykonuje teraz te zadania, idzie do maszyny, musicie wyobrazić, że parę godzin mu to zajęło. I po paru godzinach wraca i chce tutaj odznaczyć, jakie działania wykonał. I odznacza sobie, które działania wykonał, a także dodaje odpowiednie komentarze. Tutaj widzimy, że spalony jest jakiś Przewód i ten ostateczny test nie poszedł tak, jakbyśmy tego oczekiwali. No więc dochodzi do wniosku, że przejdzie do naszej aplikacji i tutaj wykorzystuje już taki tryb bezpośredni, gdzie może bezpośrednio zadać pytanie. Tutaj zadaję pytanie odnośnie tego, co się przed chwilą wydarzyło. No niestety maszyna po wymianie tej hydrauliki tutaj nie, nie chodzi sprawnie, więc chciałby dostać informację, co ewentualnie musiałby tutaj jeszcze wykonać. No, odpowiedź go nie do końca satysfakcjonuje, także dopytuje dalej i zadaje kolejne pytanie. Zadaje pytanie, no, jak musi tutaj zrobić tą inspekcję hydrauliczną i sprawdzić to ciśnienie. No, tu dostaje już znacznie bardziej konkretną odpowiedź. Czyta ją. No i po, po przeczytaniu dochodzi do wniosku, że ta odpowiedź jest już w pełni satysfakcjonująca. Dlatego no, jeszcze patrzy tutaj, jakie były tikety, ale po chwili przechodzi do systemu S A P z powrotem. Po przejściu do systemu zaznacza, jakie akcje musiał tutaj jeszcze wykonać i status po tej ostatniej naszej interwencji. Jak widzimy, status jest zadowalający, dlatego nasz mechanik jest bardzo z tego wszystkiego zadowolony. Odznacza, które zadania ostatecznie są wykonane i zapisuje swoją pracę. No i właśnie w taki sposób myślę, że można wykorzystać tutaj rozwiązania ragowe. Oczywiście to nie jest jedyna rzecz, do jakiej się przydaje. Myślę, że każdy z nas, korzystając z dużych modeli językowych, wykorzystuje je do jakichś własnych zastosowań. Ja na przykład często buduję sobie takie rozwiązania podczas reperowania swojego roweru, żeby znać odpowiednie momenty, z jakimi mam przykręcać śruby, no bo rower jest karbonowy, no więc sami Państwo rozumiecie, bardzo łatwo zepsuć taką ramę, a to nie są tanie rzeczy. Także kończąc ten mój wywód, chciałbym tutaj powiedzieć o takich głównych rzeczach, które myślę, że są istotne. No, presja rynku i zarządów firm związana z A I nie minie. Także myślę, że tutaj musimy mieć to na uwadze. S A P B T P bardzo nam tutaj pomógł przede wszystkim dlatego, że no tutaj mamy niezależność od dostawców zewnętrznych, to znaczy jeżeli dojdziemy do wniosku, że ten model, który zaimplementowaliśmy, nie działa do końca tak, jakbyśmy chcieli, bardzo szybko możemy w ramach A I Core'a zmienić model na taki, który aktualnie jest uważany za najlepszy. Także mamy tutaj taką, przede wszystkim taką niezależność i także tutaj, co jest istotne, E, oprócz tej niezależności, to S A P bierze na siebie wszystkie kwestie związane z bezpieczeństwem informacji, a także żeby spełniać wytyczne Unii Europejskiej. Także myślę, że to jest duży plus, bo mamy wszystko w ramach jednej platformy. Nie musimy tutaj kombinować, czy te dane, które gdzieś tam integrujemy, są na pewno bezpieczne. No i mamy przede wszystkim możliwość testowania naszych pomysłów w ramach free tier. Taki prosty proof of concept w zasadzie e, nie wymaga znacznych nakładów finansowych, bo większość tych serwisów, które pokazałem, jest e, do wykorzystania w ramach free tiera. No i ostatnie, myślę, że wiedza o rozwiązaniach w obszarze A I e, jest bardzo istotna i mądra implementacja, żeby nie traktować tego jak jakąś rzecz prosto z kosmosu, tylko sprawdzić, e, co i jak możemy to wykorzystać, a następnie mądrze to zaimplementować. Dziękuję bardzo.